Anulowany karny i wielkie emocje, Legia mistrzem. P K O B P Ekstraklasa. Jagiellonia, Raków. Ekipa z Częstochowy nie zdołała powstrzymać Legii w drodze do mistrzostwa. Legia Warszawa mistrzem Polski w sezonie dwa tysiące dwudziestym dwudziestym pierwszym. Wojskowi pobili rekord po raz piętnasty. Sięgając po tytuł. Podopieczni Czesława Michniewicza nie musieli nawet pojawiać się w środę na boisku, by przypieczętować trofeum. Goniący ją rywale stracili bowiem punkty. Na trzy kolejki przed zakończeniem rozgrywek Jagiellonia pozostawała w grze o tytuł. Ale nie o takiej roli marzyli jej kibice, bo w tym przedstawieniu Jaga robiła wyłącznie za statystę. Jeśli białostoczanie urwaliby choćby punkt Rakowowi, kwestia mistrzostwa zostałaby rozstrzygnięta, a korki od szampanów eksplodowałyby w domach piłkarzy, trenerów i wszystkich ściskających kciuki za Legię Warszawa. Podkreślmy, remis Dumy Podlasia załatwiał sprawę, bez względu na rezultaty legionistów osiągnięte w trzech spotkaniach zamykających sezon. Ale jeśli trener Czesław Michniewicz i jego podopieczni widzieli ostatni popis Jagiellonii, o mrożeniu szampana na pewno nie pomyśleli. W minioną niedzielę białostoczanie wybrali się na nieco wcześniejszą majówkę. W Grodzisku Wielkopolskim miło spędzili czas spacerując po trawie, przy okazji gładko przegrywając zero dwa z Wartą. Raków zaś zadbał o szampański nastrój, zapewniając sobie miejsce na podium. Niewiadomą pozostaje jedynie kolor medalu. To już pewne, kończymy sezon z medalem. Ale my nie kończymy. Obwieścił w weekend radosną nowinę prezes Rakowa. Wojciech Cygan ma do siebie dystans, więc pewnie nie pogniewa się za przytoczenie żartobliwego pseudonimu od niedawna krążącego wśród jego dobrych znajomych Gypsy King. Szef klubu z Częstochowy zapracował w tym sezonie na miano króla polowania na medal, a sukcesy częstochowian nie mają nic wspólnego z cudem, który można byłoby połączyć z bliskością Jasnej Góry. Przytomne działania Cygana, pomysł i plan na klub, wszystko konsultowane i opracowane z właścicielem Rakowa Michałem Świerczewskim oraz sztabem szkoleniowym zaowocowały pierwszym w historii medalem, a na dniach być może premierowym trofeum Puchar Polski. Opiekun gospodarzy Rafał Grzyb ogłosił nietypowy skład na środowy mecz, a ten z zespołu częstochowian Marek Papszun, mając w perspektywie finał Pucharu dwa maja, także zamieszał z zestawieniem jedenastki. Choć w środowy wieczór Raków był dużo konkretniejszy, do przerwy wynik przesądzał o korespondencyjnej koronacji Legii. Paweł Steinbors chyba z nadmiaru świetnych interwencji nadwyrężył organizm i opuścił boisko z kontuzją, a drugim nieszczęściem gospodarzy było odwołanie rzutu karnego.
Bartosz Frankowski najpierw wskazał na jedenasty metr, słusznie dopatrując się nadepnięcia Jarosława Jacha na stopę Jesusa Imaza, lecz po skorzystaniu z V A R cofnął swój werdykt. Był to gruby błąd, bo sam Jach przyznał w przerwie przed kamerą Canal Plus, iż kontakt był i miał trochę obaw, by nie skończyło się wapnem. Po przerwie Marek Papszun posłał do boju Marcina Cebulę, ostatnio regularnie i efektownie trafiającego do siatki. Z nim czy bez niego goście nadal nadawali ton grze, jednakże byli bardzo niedokładni, co ostatecznie uniemożliwiło im zachowanie odrobinki nadziei na dogonienie Legii. Wśród potoku informacji o luzowaniu pandemicznych obostrzeń znalazła się wiadomość przyjemna dla ucha piłkarskiego kibica. W trakcie ostatniej kolejki, na części trybun będą mogli zasiąść wielbiciele ekstraklasowych wrażeń. Zawodnicy Jagi, choćby popisali się nieprawdopodobnym finiszem, i tak zostaną chłodno pożegnani, bo przypomnieć podobną pańszczyznę jak tę z ostatniego roku, to trzeba mocniej pogmerać w pamięci. Cóż, nadchodzącego lata Jagiellonię czeka kolejna przebudowa. A właściwie budowa od fundamentów. Z ekipy, która jeszcze nie tak dawno, roku po roku biła się do końca o złoty medal, zostały zgliszcza, a udział w grze o tytuł dotyczy ją wyłącznie w smutnym kontekście, o którym była mowa na początku.